Omówię wyzwanie wczytaj dwie liczby typu int64 i wypisz działanie dzielenia. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Czytaj IDM. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka. Dwukropek, separator. Int64 zmienna o wartościach całkowitych z zakresu w przybliżeniu od minus 9 razy 10 do 18 do plus 9 razy 10 do 18. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu int64 można wykonać działanie dzielenia całkowitego przy pomocy operatora div oraz obliczyć resztę z dzielenia przy pomocy operatora mod. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Czytanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości zmiennej a znaku ukośnik, wartości zmiennej b znaku równa się, wartości wyrażenia a div b, to jest wartości dzielenia całkowitego a przez b, słowa reszta oraz a mod b, czyli resztę z dzielenia a przez b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine a ukośnik b równa się a div b reszta a mod b oznacza złożenie instrukcji write a, write ukośnik, write b, write równa się write, a div b, write reszta, write line a mod b. End z kropką oznacza koniec programu.